Kiedyś myślałem, że takie jakoś to będzie, to polska domena. No bo i pan Zagłoba w ten sposób się wypowiadał, a przecież Henryk Sienkiewicz jako dziennikarz miał świetne oko do obserwacji. Ale figa! Okazuje się, że jakoś to będzie, to cała Ameryka Południowa. Ta maniana, o której nieraz już opowiadałem, to jutro i jakoś to będzie, jest ich absolutną filozofią życiową. Przekonałem się o tym w sposób radykalny w wiosce Mayapo. Niemal 10 dni zajęło mi dotarcie z Wrocławia, gdzie wówczas mieszkałem, przez Warszawę, przez Bogotę, przez Limę, aż do małej wioski Indian Machiguenga Mayapo nad rzeką Picha w Peru. Trzeba było użyć i samolotów, i autokarów, i małych busików z napędem na cztery koła, które wiozły nas z Quillabamba do Ivochote, i kilku łódek, a potem przez 2 doby ponad przedzierać się z maczetą przez selwę, czyli południowoamerykańską puszczę. No i w wiosce Mayapo zadomowiliśmy się w trójkę. Po dwóch, trzech dniach przestaliśmy stanowić zoo, jakieś dziwne obiekty do oglądania i obmacywania przez dzieci. Wtopiliśmy się w część ich życia, choćby dlatego, że nie mieliśmy pieniędzy. Nie zgodziliśmy się za nic płacić. Bo oni znali takich gringos Amerykanów, którzy wyciągali te swoje dolary i za te dolary później gdzieś w cywilizacji można było zdobyć różne towary. A ja mówiłem, lo siento, no tengo dineros. Przepraszam, nie mam forsy. Nie? I oni, biały gringo, nie ma forsy, a to znaczy, że jesteś fajny. No i którejś nocy, w zasadzie noc zaczyna się o 18, bo wtedy w tempie królika uciekającego przed wściekłym kojotem zachodzi słońce. Myk, 5 minut i jest ciemno. Więc ta noc już trochę trwała, zapaliliśmy ognisko, upiekliśmy banany, o czym innym razem opowiem, i kładziemy się w hamaczki. Oczywiście owinięte moskitierami, żeby te paskudne bzykatos nas nie kasowały w nocy. Nie da się w ogóle spać przy tych potwornych komarach, których miliony czekają, żeby się mnie napić. No co to ja jestem?
Wodopój, krwiopój. No więc owijam się tą moskitierą razem z hamakiem, wchodzę w delikatny śpiworek, bardzo cienki. Tam nocą jest zimno, bywa nawet, że jest 15 stopni, ale jesteśmy tak rozgrzani po dniu, że te 15-18 nocą to jest w sam raz. No ale nie zapiąłem śpiwora. Nagle okazało się, że mimo że zgasiłem ognisko, wokół jakieś dziwne światło zapłonęło. I to zapłonęło dosłownie. Rozglądam się w lewo, patrzę, taki poblask idzie po chatach w prawo i nagle okazuje się, że nie ja jeden palę ognisko. W ciągu paru sekund Indianie zapalili ognisko wysokości 10 metrów. Płonie drzewo. Nie wiem, co to było za gatunek drzewa, bo kiedy je spotkałem, to był płonący krzok, <laughs> ale przypominał troszkę naszą topolę, taką cienką, nierozłożystą, a wysoką.
Ktoś postanowił wypalić drzewo.
Tyle, że cała płonie. Magia nie wchodzi w grę, wyłażę więc z tego śpiwora, odplątuję karimatę, wchodzę w buty, nie ma mowy o bieganiu boso, bo zaraz się dobiorą do mnie jakieś dziwne stwory, albo serpientas, czyli węże, albo jakieś mrówy, czy inne pluskwy.
To wieczorna zabawa. Wypalanie drzew.
I biegnę, pytam, czy trzeba pomóc, ale nie pytam z rozpędu, tylko tak jakoś z pół słowa przerwałem, bo oto widzę, że trzech Indian w krótkich gatkach stoi sobie i patrzy na to drzewo potężnie płonące, nie dalej niż 5-6 metrów od rzędu drewnianych chat.
Nikt się tym najwyraźniej nie przejmuje.
Nie gaszą, nie panikują, nie wynoszą rzeczy. U nas już by cała akcja ratunkowa trwała, kobiety, dzieci by wynosiły pod pachami, uciekały gdzie pieprz rośnie, a oni patrzą. No to i ja. Patrzę, patrzę, dostrzegam pod nogą jednego z tych Indian kanister. I zaczynam układać sobie historyjkę. Potem dopytaliśmy ich. Okazało się, że po prostu oblali drzewo benzyną i podpalili, bo nie było im potrzebne. Ale wtedy jeszcze taki rozdygotany mówię, no ale zaraz, amigos, no nie boicie się, że to drzewo tak przewróci się i spali wam chaty? A oni tak patrzą na mnie. A może się nie przewróci. <laughs> I wiecie co? Nie przewróciło się. Wypaliło się. Rano został taki metrowy kikut. Przyszedł Indianin, kolejny w jakiejś koszulce z dziwnym napisem. Maczetą tego od niechcenia wyciupał resztę. Wyrównali i zaczęli tam coś budować. Spalili drzewo, nie spalili wioski. Jest okej. Maniana. Jakoś to będzie.